Pytanie od pani Agnieszki. Czy przy problemach z jelitami, przy zaparciach można, można stosować prądy selektywne? Jeżeli tak, to jakie?
Mm, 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 mm.
A jakie to są zaparcia? Pewne zaparcia.
Ja nie potrafię powiedzieć, bo to było wcześniej.
Okej, dobrze, no to ogólnie odpowiem. Oczywiście, że przy zaparciach stosujemy prądy, no ale to już są choroby przewodu pokarmowego, jak mówiłem wcześniej, i tu już żywienie odgrywa zasadniczą rolę. Prądy są takim wspomożeniem, bo pytanie, jakie to jest zaparcie, czy to jest objaw jelita głuchego, atonicznego, takiego jakby śpiącego, że pacjent raz w tygodniu chodzi yy, wypróżniać się i to jeszcze odpowiednie leki bierze, no to wtedy oczywiście stosujemy prądy i można stosować I S-y i prądy zerowe na pobudzenie do pracy mięśniówki jelita. Bo to wtedy, jeżeli jest objaw atoniki, to wtedy mięśnie jelita no, są ospałe, są rozleniwione, no tak to nazwijmy. No i wtedy przy żywieniu optymalnym dość, że mamy mniej popiołu, bo mniejsze są, mniejsza jest treść wydalnicza, to i automatycznie mniejsze jest obciążenie tych, tej mięśniówki, no i wtedy łatwiej jest pobudzać. Oczywiście tam jest rola no, doradców żywienia. Tam był, no doktor kiedyś, pamiętam dwadzieścia lat temu, trzydzieści, to nawet polecał osobom stosować starą metodę, czyli suszone pieczki, śliwki suszone, kompot ze śliwek suszonych, różne takie rzeczy. My na dzień dzisiejszy, ja jako terapeuta fizykalny, no to stosuję prądy i y, witaminę D, ja na przykład, bo wiem, że to bardzo daje napięcie fazowe mięśniom gładkim i wtedy jest duża pomoc państwu. Ale bywa też, że y, to miałem taki jeden przypadek, że u pacjentki nic nie pomagało, ani prądy, ani masaże na perystaltykę, ani witamina D, której miała ponad sto. Okazało się w jej przypadku, że jej od urodzenia brakowało transmiterów, czyli tych zakończeń nerwowych w jelicie. I było takie no, patologiczne przesuwanie treści pokarmowej, nie? No i wtedy ona już musi się no, z tym pogodzić. No ale to są bardzo rzadkie przypadki. Gorzej jest, jak są uchyłki jelit. No to wtedy też mogą być trudności z wypróżnianiem, wtedy i stany zapalne i różnego rodzaju inne takie perturbacje się pojawiają. No ale też, no tak, no to potem są różnego rodzaju kłopoty, ale wtedy fajnie działa witamina D, bo daje napięcie fazowe i wtedy prądy bardzo dobrze są zasadne w zastosowaniu, bo dobrze pomagają.
Brzydactwa.
No. Także stosujemy oczywiście i udać się do dobrego terapeuty, który zajmuje się prądami selektywnymi, to na pewno pani pomoże.
Okay.
No i to.
A przepraszam.